Swojego męża przeżyła jeszcze raz, ponieważ przeniesiono zwłoki w inne miejsce, w takie miejsce, za które zapłaciła, że jest to grób, w którym można pochować więcej jak jedną osobę. Czyli pochowała męża dwukrotnie. Przeniesienie tych zwłok nastąpiło na koszt PGKiM, ale tu już pani powiedziała, że to nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o takie moralne podejście i przeżycie tej sytuacji. Podsumowała, bardzo długo z tą panią rozmawiałam, podsumowała tą sytuację w ten sposób, że po prostu w PGKiM-ie panuje pewien bałagan, jeżeli chodzi o cmentarze. Nie ma należytego stosowania przepisów. Przepisów na przykład rozporządzenia ministra infrastruktury z dnia 7 marca 2018 roku, Dziennik Ustaw nr 48, pozycja 284, wyroku Sądu Najwyższego z dnia 3 grudnia 2010 roku, punkt 4, artykuł 7 ustęp 3 ustawy z 1959 roku o cmentarzach i pochówku zmarłych. Przejrzałam te wszystkie ustawy, to naprawdę nie jest wiele. Jeżeli ktoś zajmuje się w PGKiM-ie tym punktem, czyli tym obszarem cmentarzy, powinien te przepisy znać. Mi to wiele nie zajęło czasu, żeby poznać te przepisy. Sama ich nie szukałam. Te informacje podała mi ta pani, więc można. Uważam, że tutaj powstał pewien błąd w PGKiM-ie i też chciałabym poprosić pana burmistrza, aby dokonano weryfikacji jakiejś kontroli, może jakiejś zewnętrznej, może wysłać kogoś z gminy, bo wiadomo, jak się sami kontrolujemy, to zawsze jest świetnie i tak jak powinno być, jest dobrze. A jeżeli ktoś z zewnątrz skontroluje na przykład, jak prowadzony jest spis grobów, czy ponoszone są opłaty, jak wygląda proces pozyskiwania tych opłat, ile jest miejsc jeszcze do wykorzystania na tych cmentarzach, czy w ogóle jest zrobiona taka inwentaryzacja, jak przeprowadzany jest proces sprzedaży wolnych miejsc. Bo ja uważam, tak jak gdyby z relacji tej pani, że tutaj nie dopełniono wszelkich formalności, że nieznajomość przepisów miała tutaj miejsce, brak w ogóle należytego zweryfikowania tego miejsca, czyli nie było tak zwanej wizji lokalnej. Sprzedano coś, miejsce, które w ogóle chyba nie wiedziano, co to jest za miejsce. I do tych nieprawidłowości doszło po prostu z tytułu nieznajomości tych przepisów i braku tej wizji lokalnej.
Chciałabym, żeby pan burmistrz się zajął tą sprawą i przedstawiam ten problem ze względu na to, że pani była bardzo rozgoryczona. Poprosiła, żeby powiedzieć to publicznie, że jeżeli ktokolwiek będzie zgłaszał się i chciał wykupić miejsce, żeby po prostu nie było takich problemów i żeby zawsze na to zwracano uwagę.
Dziękuję pani radna. Tak? Proszę bardzo, panie naczelniku.
Ta sprawa jest nam znana, gdyż ta pani w pewnym momencie trafiła do nas, przedstawiła nam całą sprawę. Niezwłocznie podjęliśmy czynności, zresztą tu nawet w tej sprawie osobiście burmistrz interweniował. Tak więc niezwłocznie po naszej rozmowie z pracownikami PGK i prezesem pani ta uzyskała pozytywną dla siebie, to znaczy załatwiona została sprawa pozytywnie. Rozmawialiśmy z pracownikami PGK, zostali pouczeni i mam nadzieję, że taka sytuacja się już nie powtórzy. Ale od razu, jak tylko przyszła taka informacja, podjęliśmy niezwłocznie czynności. PGKM na własny koszt dokonało właśnie przenosin ciała w inne miejsce zgodnie z wolą pani. Tak więc ja mam nadzieję, że już do podobnej sytuacji więcej nie dojdzie.
Tylko szkoda, że w takim przypadku i w takiej sprawie trzeba interwencji wydziału i burmistrza, żeby tę sprawę załatwić. PGK na samą interwencję tej pani powinien zareagować i tą sprawę chyba raczej nie, ta sprawa nie powinna wyjść poza samo przedsiębiorstwo, bo chyba na tym im powinno zależeć, na dobrym imieniu, a nie na tym, żeby takie sprawy wychodziły na światło dzienne i nie można ich było załatwić w sposób bardziej cywilizowany. Czy ktoś jeszcze w tym punkcie chciałby zabrać głos? Jeśli nie, to przechodzimy do punktu 11. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam obrady 18. sesji Rady Miejskiej w Myśliborzu.